Widzowie, dzisiaj nagrywamy film z testowania czekolady Meltie. Meltie ze Staśkiem.
Cześć.
Będziecie mogli wbić na jego kanał, będzie w opisie. W ogóle co to jest za czekolada, bo my kupiliśmy coś.
Mogę ci przeczytać. O, tutaj piszę po angielsku. Ekstra. Mleczna czekolada z preclami i karmelem, więc może być dobre.
O, i to może być dobre.
Ona jest z Biedronki. Kupiona.
No to otwieramy sobie.
No.
Czekaj sobie.
Ciekawe, czy będzie gruba jak dubajska, to wiesz, no jak tutaj, ale nie będzie, no nie wiem, jest takie grube.
Ale rozczarowanie.
<laughs> Nie!
<laughs> Widzowie, to tak wygląda tego.
Ej, dobrze.
Widać, że ma taka...
Weź im to lepiej pokaż, bo to się trochę wyświetliło.
O tak. O tak wygląda.
A i wygląda jak Kinder Country z tyłu.
Okej.
Pierwszy test.
Ej, tak serio to strasznie dobra. Ej.
Pyszne.
Przepyszna.
Kosztowało to 4 złote.
A jestem wkurzona.
Tak jak zawsze.
No, ej, dobra.
A wiesz, że to czerwone mi się zawsze robi, jak ja chory jestem. Tak naprawdę.
Kurde.
Więc potem można rozpoznać, czy jestem bardzo chory, no bo jak jestem bardzo chory, to wtedy mam. To wiesz sobie.
No. Ej. Myślisz, że ile dać?
Nie wiem.
Do 10.
Nie wiem. 7, nie, 8. 8 na 10.
Ja daję 9.
Moim zdaniem dubajska jest lepsza. Bo ja wolę dubajską. Ale nie, 8,5. Bo to jest dobre. Dubajską wziąłem 10 na 10.
Widzowie, to jest polski produkt. Więc też tak oceniam.
Który?
Firma Meltie.
Z Polski?
Tak. Widzimy ten film i na.